O tym, że środowisko naturalne podlega negatywnym zmianom, nie musimy już czytać w pracach naukowych. Zanieczyszczenie powietrza, gwałtowne zjawiska pogodowe, ekstremalnie wysokie temperatury latem, wszystko to odczuwamy już na własnej skórze. Jednym z pomysłów na ratowanie świata są samochody elektryczne. Czy jednak zawsze są tak ekologiczne, jak się nam wydaje? Apele naukowców, by natychmiast zredukować emisję dwutlenku węgla, CO2, stały się w końcu słyszane. Nie ma już wątpliwości, że jego stężenie w atmosferze szybko rośnie i że to właśnie on w największej mierze odpowiada za negatywne zmiany, jakie zachodzą w środowisku. Światowe rządy, w tym Unia Europejska, starają się wpływać na gospodarkę i nasz styl życia w taki sposób, aby znacznie obniżać poziom emisji CO2. To jeden ze sposobów na to, by uratować nasz świat przed degradacją. Skąd się biorą zanieczyszczenia dwutlenkiem węgla? W Unii Europejskiej w 30% ich źródłem są samochody spalinowe. 60% pośród tych winowajców to samochody osobowe. Auta na prąd, ekologiczna alternatywa, ale czy na pewno? Szukając alternatywnych źródeł energii, przemysł motoryzacyjny postawił na elektryczność, która może zastąpić dotychczasowe paliwa. Na pierwszy rzut oka auto, które porusza się niemal bezgłośnie i nie emituje żadnych spalin, wydaje się idealnym rozwiązaniem. Czy jednak jest nim na pewno? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Rozważając poziom emisji CO2 generowany przez pojazd, musimy uwzględnić nie tylko to, ile dwutlenku węgla emituje on podczas użytkowania, ale także to, jaka emisja CO2 wiązała się z jego produkcją, sposób, w jaki pozyskano energię elektryczną do ładowania akumulatorów w czasie eksploatacji, sposób, w jaki utylizuje się pojazd i jego części. Warto wiedzieć, że produkcja samochodu elektrycznego pozostawia ślad węglowy o ponad 70% większy niż w przypadku jego spalinowego odpowiednika. Dzieje się tak głównie za sprawą akumulatorów, ich wytwarzanie jest bardzo energochłonne, a problemy z nimi pojawiają się także na etapie utylizacji. Kolejna sprawa, która ma znaczący wpływ na środowisko, to sposób wytworzenia potrzebnej do ich zasilania energii elektrycznej. W Polsce wytwarzana jest ona niemal wyłącznie, w 80%, ze spalanych paliw kopalnych, co wiąże się z wysoką emisją CO2. Dla porównania, w Niemczech aż połowa energii pochodzi ze źródeł odnawialnych i elektrowni atomowych, dzięki czemu emisja jest o wiele niższa. Co to oznacza w praktyce?
Zakładając, że auto jest ładowane prądem pochodzącym wyłącznie ze źródeł odnawialnych, różnica obciążenia środowiska naturalnego przez CO2, związana z jego produkcją, wyrównuje się w stosunku do samochodów benzynowych po przejechaniu przez pojazd około 50 do 60 tysięcy kilometrów. Jeśli weźmiemy pod uwagę sposób wytwarzania energii w Polsce, następuje to dopiero po przejechaniu przez auto 75 do 90 tysięcy kilometrów. Dopiero w czasie dalszej eksploatacji samochody elektryczne rzeczywiście zmniejszają swój ślad węglowy w stosunku do samochodów benzynowych. Jak rysuje się przyszłość motoryzacji? Nie ulega wątpliwości, że elektryfikacja samochodów jest przyszłością transportu. Choć obecnie ich niskoemisyjność w dużej mierze zależna jest od sposobu pozyskania energii elektrycznej, w przyszłości, gdy większość energii będzie uzyskiwana ze źródeł odnawialnych, ich używanie będzie korzystne dla środowiska. Zakłada się, że do 2050 roku co drugi samochód będzie miał napęd elektryczny, co ograniczy globalną emisję CO2 o 1,5 gigatony rocznie. To mniej więcej tyle, ile wynosi obecnie roczna emisja CO2 Rosji. Warto także pamiętać o jeszcze jednej zalecie pojazdów elektrycznych. Ich sprawność energetyczna jest bardzo wysoka i wynosi około 90%. Dla porównania, sprawność silników spalinowych nie przekracza 40%, co oznacza, że aż 60% energii się marnuje. Auta z napędem elektrycznym mają więc wiele zalet. By można było z nich korzystać, niezbędny jest oczywiście rozwój infrastruktury. Gdy już powstanie wystarczająca ilość stacji do ładowania, będziemy mogli przesiąść się do niskoemisyjnych, cichych samochodów z korzyścią dla środowiska i dla nas. Źródła: https://moto. rp.pl/elektromobilność/39626. Czy auta elektryczne są tak naprawdę ekologiczne? https://www.europar Europa EU/news/pl/headlines/society/201903130311218/ emisje dwutlenek węgla z samochodów fakty i liczby infografika https://moto.pl/moto/7,174430,25666877, czy samochód elektryczny jest ekologiczny Moto 2030 HTML https://www.transportenvironment.org/sites/t/files/publications/t% 20% 20 draft %20 report %20 v04 PDF https://www. Wybór kierowców pl/auta naprat wcale nie są ekologiczne fakt czy mit slash.